Znajdujemy się przed Pałacem Jabłonowskich, miejscem, gdzie przed wojną mieścił się warszawski ratusz. To właśnie tu we wrześniu 1939 roku było zorganizowane dowództwo Obrony Cywilnej Warszawy, którym kierował prezydent miasta stołecznego Warszawy Stefan Starzyński. Warszawa była bombardowana przez właściwie całą kampanię wrześniową, aczkolwiek Niemcy próbowali zdobyć miasto, powiedzmy, z marszu od 8 do 10 września. To im się nie udało, zostali zatrzymani, wobec czego zmienili taktykę i rozpoczęli sukcesywnie organizować naloty bombowe na naszą stolicę. Najbardziej śmiercionośny i dotkliwy okazał się nalot z 25 września, który ostatecznie wymusił na obrońcach Warszawy kapitulację. Brakowało wszystkiego, brakowało elektryczności, wody, kończyła się żywność, nie mówiąc już o amunicji dla żołnierzy. Stefan Starzyński początkowo planował przejść do konspiracji. Ostatecznie jednak zmienił zdanie i oddał się do niewoli, czym przypieczętował swój los, ponosząc śmierć, będąc zamordowanym przez Niemców.